Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Szczęść Boże, witam Was w drugim dniu naszej pielgrzymki, kiedy nagrywam to słowo, a kiedy będziecie je odsłuchiwali, to już będzie trzeci dzień naszej pielgrzymki. Mam nadzieję, że towarzyszycie nam duchowo dzięki transmisjom na antenie Radia Profeto. Słowo, którym dzisiaj się modliłem, a do którego modlitwy chciałbym Was zaprosić, to pewien człowiek. Można być pewnym człowiekiem, to znaczy człowiekiem bez imienia, takim o którym dzisiaj mówi Ewangelia, a można być też pewnym człowiekiem, pewnym tego i pewnym siebie w stanieciu przed Jezusem. Można być pewnym człowiekiem i pewnym człowiekiem. Pewnym człowiekiem anonimowym który nie ma imienia, który się przybłąkał przypadkowo, który spotkał Jezusa, bo ktoś mu obiecał, że Jezus mu może cokolwiek dobrego uczynić, i może liczyć na to, że pomimo, że jest pewnym człowiekiem, znajdzie uznanie u tego, o którym opowiadają, że wielkie rzeczy czyni. Ale można być też pewnym człowiekiem, pewnym tego, że idę za Jezusem, pewnym tego, że chcę iść na niedzielną Eucharystię. Pewnym tego, że wyruszam w pielgrzymkę, na przykład do Częstochowy, pewnym tego, że Jezus kocha mnie i zrobi wszystko o co go poproszę, co będzie najlepsze dla mojego życia, pewnym tego, że Jezus mnie nie zawiedzie. Więc dzisiaj z tej modlitwy, słuchajcie, w moim sercu zrodziło się takie pragnienie, by być pewnym człowiekiem, pewnym tego, że idę za Jezusem, a nie pewnym człowiekiem który nie ma imienia i znalazł się gdzieś tam przed Jezusem z przypadku. Tego sobie Wam życzę. Niech nas błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia na antenie Radia Profeto. Śledźcie nas dzisiaj na pielgrzymka.scj.pl Możecie znaleźć program na radioprofeto.pl na naszych stronach facebookowych. Mam nadzieję, że duchowo będziemy razem.